Dzień dobry, nazywam się Lucyna Grabowska, jestem ogrodniczką i redaktorką miesięcznika Twój Ogrodnik, w którym zamieszczamy proste rady i sposoby, co, kiedy i jak robić w ogrodzie. Od tego sezonu postanowiliśmy Państwu jeszcze ułatwić bardziej tę pracę, pokazując w krótkich filmikach różne prace ogrodnicze, różne instrukcje, jak to robić, dlaczego, kiedy i tak dalej. Dzisiaj pokażę, jak siać kwiaty jednoroczne. Niektóre kwiaty jednoroczne, na przykład astry książęce albo astry chińskie, wymagają długiego okresu czasu, wielu tygodni, od momentu wysiania do momentu posadzenia do gruntu. Ponieważ nie możemy w tej chwili ich posiać do gruntu, no bo jest zimno, to musimy posiać je w domu, na parapecie i przygotować do posadzenia do gruntu, co nastąpi dopiero w maju, kiedy miną już ostatnie przymrozki. Tu mam przygotowane do siewu kuwety. Kupiliśmy w zeszłym roku sporo takich pojemników, takich mini szklarenek, które składają się z trzech części. Pokrywy, takiego denka i części, do której się wysiewa nasiona. Ta część niestety padła. Po jednorazowym, jest to jednorazówka, już się nie da jej użyć, powyginana cała. Mało tego, nawet gdyby się dało użyć, to nas strasznie w zeszłym roku to doprowadzało do białej gorączki, ponieważ producent tego nie pomyślał o tym, że tu powinny być dziurki i my musieliśmy te dziurki robić gwoździkiem, rozgrzanym gwoździkiem. Bardzo często podczas robienia tych dziurek uszkadzaliśmy to. Także to Wam pokazuję, to jest jako ostrzeżenie i to odrzucam. Ale zostały dwie części, więc żeby je wykorzystać, postanowiłam wysiać nasiona do takich małych kuwetek, które zbieramy w całą zimę po owocach, po brzoskwiniach, po kiwi. One mają dziurki, dziurki są konieczne, tu są dziurki. I potraktuję to właśnie, to zastąpi kuwetę, którą odrzuciłam. Każde naczynie, w którym siejemy nasiona, musi mieć drenaż. Dlaczego? Żeby nasiona nie zamokły. Więc do tej kuwetki wsypuję drenaż, niezbyt dużo, niezbyt grubą warstwę. Proszę zobaczyć, chodzi o to, żeby ziemia, którą podłożę, do którego będę siała, nie zalepiło dziurek.
Teraz nasypię ziemi. Ziemię do siewu możecie kupić w workach, ale ona nie sypcie jej bezpośrednio z worków, tylko najpierw na parę dni przesypcie do jakiegoś pojemnika, żeby odparowały, wywietrzały gazy. I tutaj to już stoi parę dni, więc spokojnie mogę z tego pojemnika ten substrat do wysiewu. To jest substrat do wysiewu, mogę to użyć. Nabieram. Tak. Równomiernie rozkładam. Trzeba go uklepać, bo inaczej i starać się, żeby ta powierzchnia była równa. Dlaczego? Bo jeśli wysiejemy nasiona na nierównej powierzchni, to po pierwsze będą nierówno wschodzić, a po drugie w tych zagłębieniach będzie się zbierać woda i one spłyną. No i po prostu będziemy mieli tak, że w jednym miejscu kępę, a w drugiej nic. A to jest niedobre dla nasion. Możecie do tego wyrównywania użyć takich różnej wielkości, nie wiem jak to nazwać, uklepywaczy. Jak niekoniecznie nie macie tych uklepywaczy, utnijcie kawałek grubszej gałęzi czy pnia jakiegoś drzewka i też można tym to zrobić. Astry są dość stosunkowo, no, powiedzmy, nasionami średniej wielkości. Wysypujemy je na rękę. Nie sypmy nigdy z torebki, bo na pewno wysypiemy za gęsto. Nie ma cudów. A tak panujemy nad tym. I tu widzimy, one są łatwe w sumie do wysiewu, dlatego że są jasne i widać je. I widać, jak myśmy tutaj je rozmieścili, prawda? O, w ten sposób, nie za gęsto. Teraz nasiona trzeba przykryć. Przykrywamy je piaskiem. To jest bardzo ważne. Właśnie dzięki temu, że przykryjemy piaskiem, będą potem siewki mniej narażone na tak zwaną czarną nóżkę, czyli na zgniliznę pędu, która się często, bo piasek po prostu odkaża, piasek jest czysty. Podłoże oczywiście też, to, w które siejemy, mam nadzieję, jest czyste. No jest kupione i jest tak polecane. Tu mamy piasek, musimy przesiać ten piasek, dlatego że w piasku są kamyczki. Takie nawet małe kamyczki, jeśli trafi taki kamyczek na nasionko, no to nasionko może nie wyjść, albo będzie krzywe, no i już nie będzie ono dla nas przydatne. Teraz to trzeba podlać.
Nie podlewamy z góry, broń Boże, konewką, dlatego że mimo że jest piasek, to te nasiona i tak by nam się zaczęłyby po prostu pływać, zaczęłyby się przesuwać. Podlewamy od dołu, czyli tę kuwetkę wsadzamy do naczynia większego, wypełnionego niekoniecznie po brzegi wodą. W ten sposób. Proszę bardzo. Tak, o. I wkładam to tu i zostawiam na jakieś pół godziny. Ona od dołu, to podłoże napije się, będzie działać jak gąbka. Po prostu z jednej strony się napije, czyli od dołu będzie tak działać, a od góry będzie te nasiona wciągać, czyli jakby spowoduje, że one przylgną do podłoża. Kuwetkę z wysianymi nasionami zanurzoną w wodzie odstawiam na bok, żeby się mogła ziemia dobrze od dołu napić. A tu pokażę Wam, jak będzie wyglądało, bo to wcześniej wysiałam, jak będzie to wyglądało, jak się napije. Tak woda od dołu właśnie nasączyła ziemię i piasek. Teraz taka zupełnie nieprzewidziana czynność. Robiąc porządek tutaj u mnie na tych półkach w szklarni po zimie, natknęłam się na cebulki krokusów, które były kupione i powinny być wysadzone do gruntu jesienią. Nie wiem dlaczego zapomniałam, miałam nawet przygotowaną tabliczkę, wszystko miało być zrobione, nie zostało. Czasem pytacie w listach do redakcji albo w telefonach, co zrobić w tej sytuacji, czy można jeszcze taką cebulkę posadzić do gruntu. Otóż jeśli była w chłodzie i nie zmarzła, to można. Na przykład jest na tyle odporna, że jeszcze się nie zepsuła. To można. Do takich kwiatów cebulowych należy krokus. Więc spróbuję je posadzić. One były w zimnie tu w szklarni, nie zmarzły, bo poznajemy, czy nie zmarzły po tym, że naciskamy i one są twarde. One są jędrne, twarde, zresztą zobaczcie, mają kły. Posadzę je nie do gruntu w ogrodzie, tylko posadzę je do doniczki, która ma dziurę. To jest podstawa zawsze. Trzeba nasypać drenaż.
W drenażu można nasypać większą, grubszą warstwę niż robiliśmy to w przypadku siewu. I wypełniam doniczkę, nie wypełniam do końca, tylko do mniej więcej wysokości 2/3 albo 3/4 substratem takim właśnie do wysiewu nasion. Tak samo go uklepuję, żeby było równo, żeby ustawić tutaj cebulki. O, ułożyć cebulki. Mniej więcej, no możecie, przymierzam. Nad cebulką powinno się znaleźć dwa razy tyle podłoża niż ona ma wysokości. No czyli jak tutaj na tej wysokości te cebulki leciutko, nie wolno ich wciskać, bo możecie uszkodzić korzonki albo te kiełki, które tutaj mają. I teraz ustawiam sobie w doniczce cebulki. Zwróćcie uwagę, że one nie dotykają do... Mogą być gęsto, one siebie wzajemnie mogą dotykać, natomiast nie mogą dotykać do ściany doniczki, bo może przyjść mróz i one wtedy, doniczka będzie zimna i one wtedy mogą przemarznąć, bo one się już ruszyły. Zaraz, gdzie tu mam? O, proszę bardzo. Wszystkie wysadzę do jednej doniczki. Tak, i teraz przysypię to podłożem. Wyrównam. Wyrównam, tu już nie muszę tak dokładnie, mogę ręką, delikatnie, żeby nie uszkodzić kiełków i na koniec podleję to. Podleję. Proszę bardzo. Na dzisiaj to już wszystko. Jeszcze tylko przygotuję moje wysiewy do zabrania do domu, żeby je ustawić na parapecie. Tak, trzeba oznaczyć, co to jest, bo teraz jest ich mało, ale za chwilę będzie coraz więcej i na pewno nie będziemy w stanie spamiętać, co mamy. Tak? A Was zapraszam na łamy Twojego Ogrodnika, gdzie znajdziecie o wiele więcej pożytecznych porad i również na naszą stronę internetową www.twojogrodnik.pl. Do zobaczenia!